Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, a dzisiejszy odcinek będzie... No, gdzie właśnie zagramy, no właśnie w Battlefronta i właśnie wybrałem bohaterowie i złoczyńcy, tak? I o. I chyba... O, jest, dobra. O. O. No ładnie. Czyli także...
Czas na walkę o waszą ulotną uwagę. Powitajcie największych bohaterów, najgorszych złoczyńców i najlepszych w autopromocji gwiazdorów.
Czekaj, nie. Oj, dobra. Mhm. Ła! Ale nie bije!
Ciemna strona w rekordowym czasie zalicza pierwszą ofiarę śmiertelną.
A! Kurczę. Mogę w sumie, czekaj. Jakie to... A nie, nie mogę jeszcze szybko sobie... Chyba trudno. Dobra. Nie miałem czasu na wybór w sumie. I dlatego poległem od razu. Dobra. Gdzie oni są w ogóle? O kurczę. Dobra, o, yo, wow, yo! Co jest? Ej. Ajajaj. No słabo. Czy znowu nim? Nie, no Dobra. Ja jeszcze się ogarniam, ty. No właśnie muszę wspomnieć, że dopiero moja pierwsza tutaj gierka.
Mniej zła drużyna wychodzi na prowadzenie.
Jeśli chodzi o... O Jezu! Nie no, dwóch na mnie, no ej, no... No co to jest? O Jezus Maria. Ale idzie mi beznadziejnie. Ale beznadzieja. Nie no, czekaj, no to trzeba jakoś tak... Jakoś inaczej do nich podejść. Kurczę. No, dawaj. Nie, no serio. O Jezus Maria. Ja nie wytrzymam. No już mi się nie podoba, no bo nic mi nie idzie, no. No dawaj, no dawaj.
Czy ja chociaż jednego? Jest, dobra! No, Jezus Maria, no... No co jest? Co za mędy, no. Ej, no nic mi tu nie idzie, no to co to jest? Ej, to przecież to taki wstyd będzie. Czy to... Nie no, bez jaj. No. Jest, chociaż w końcu jednego. Serio? Nie, no. Trzymam jeszcze póki co nerwy za wodzę, ale no... No ale co to jest, no? O! No w końcu chociaż coś mi tam... Coś tam... No Jezus, no. No tak, dwóch na mnie, no. No tak. Aż, kurde. No co jest? Nie no, czekaj, trzeba jakoś taktycznie rozegrać, a nie. No po co rzuciłem, no Jezus, no ile ma HP, no, no tak, z milion, no. Jezus, beznadzieja. Dobra, załatwiłem jednego.
Nie doceniacie mojej potęgi.
Ach, kurczę.
Czy to warte twojego życia?
No tak, no. No ale nie, no to... Dobra, trzeba taktycznie. Jakoś bardziej taktycznie to rozegrać. A nie lecieć na power. Jakoś.
Połowa drogi, by zapewnić sobie prawo do wiecznych przechwałek.
Aż to co jest? Już mi się nie podoba, no przecież to nic mi nie idzie, no. Ubiję go? Ubijemy go czy nie ubijemy? Jest, no! Chociaż coś idzie, a nie.
Zabieram cię!
A Jezus, nie.
A ja cię. Na jaj, jaj. Jaj, jaj. No. A Jezus, chłopie. No Jezus. Nie wytrzymam. No ja tak się nie bawię, no.
Spotykamy się.
Tak się nie bawię.
Nie stanowisz żadnego wyzwania.
Tak nie powinno być. Czy co, non stop ginę. No bez jaj.
Strzeż się.
Chodź tu, gnoju, no.
Moje. Należysz do mnie.
No Jezus, co ja robię, no. No. Dawaj, jest! Dobra. Długo jeszcze? Bo ja nie wiem jak ja to jeszcze przetrwam. O Jezus.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
Jest? Chyba? Nie. Aż. A, świetnie. No świetnie. Ech. Jedna osoba. Czy to będzie moja? Czy to będzie moja menda jedna? Mój! Aż ty.
Prawdziwy pokaz mocy w wykonaniu wielkiego mistrza Jedi, bitwę mistrz Yoda.
Jest, dobra, jest, nice, jest! Przegrana? Ej, no to... Aha. No tak. No tak, zarąbiście, no. Słabo poszło, no. Jezus.
Nie lubisz tej gry, no. Boże, ale beznadzieja. Jezu, nie no, mam nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie, a nie, że jak... Kurde, tu przegrywam, no. Nie no, bo to jest jakaś beznadzieja, no. No dobra, mogę rozumieć to, że po prostu nie mam za bardzo levelowanych ty, ale no... Ale no nie, no nie ma opcji, żebym był jakiś słaby, jak jakiś bardzo... Ech. Karty to... No, dobra. No dobra. No i co z tego wyjdzie, to nie mam pojęcia. Aha. Dobra, to trzeba jakoś pocisnąć.
Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
Nie! Dobra! A kurczę!
Bohaterska śmierć pierwszego bohatera.
Kurde! Jezu! A! O Jezu! Ła! No nie. No nie, no.
Nieczyste zagrywki płaciły się ciemnej stronie.
Ła! Dawaj! A kurczę! Dawaj! No nie, no. O Boże. I tyle masz tej zabawy. Nie no, ty... Nie no, niemożliwe, że jakiś, nie wiem, by jakoś mocno zbustowanie czy coś, no nie wiem. Dawaj. Dawaj! Dawaj, współpraca. A jest. Serio dostałem, aż. Serio? Albo Hanem może zagram, nie wiem. Tak na poczet rozmaiceń. Ale i tak nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. A ja ci. Ja już to widzę.
Chyba źle skręciliśmy.
No tak, no lepiej pójdzie Hanem, no. Ja już to widzę.
Nie wytrzymam. Ja po prostu nie wytrzymam, no. No o co chodzi? No dobra, no zrozumiałem, że po prostu nie ma jakoś bardzo levelonych postaci, dlatego może... Ale nie no, nie macie jeszcze chyba takiej opcji, że jestem jakiś taki mega słaby.
Hrabia Dooku zalicza kolejną ofiarę swojego szlacheckiego czaru.
Dawaj!
Jesteś bezwartościowy.
Ach, akurat dostałem prądem.
Występ godny dowódcy w wykonaniu Iden Versio.
Jezus, no dwóch na jednego, ej, no co to jest, no. Czemu nawet nikt nie przeleci mi pomóc, no? To co, nie, co to za współpraca, no? Jak ja mam dwóch normalnie rozwalić? No ta, no dwóch do mnie przyjdzie i co? No i tyle masz zabawy. O Jezu.
Nie opieraj się!
Jest, chociaż jednego w końcu. A ja cię, no, aż, to co to jest, no? Czy nie on jakiś taki szybki jest, no. Już tej gry nie lubię, no. Z tego powodu.
Walczysz w imieniu tyrana!
Jest, dobra. Coś tam idzie, ale no. No udusia mnie.
Kontrolują.
A, no serio, dwóch na mnie, Jezus, no. Nie no, czy... No co to ma być?
Rozstąpcie się!
Na nic wam trudno, jeśli zarychną.
No, jest! Mam cię, gnoju! Dostał w gębę porządnie. O Jezu. Choć raz. Choć raz coś mi wychodzi, a nie. Czy cały czas jestem do tyłu.
Wódz Snow skazuje cię na śmierć.
Aż. No piękny skok. Jest! No! Aż. Noż ty kurde. Ach.
No, jest, dobra. Oh. Nie gin za bardzo, okej. Tylko może... No może ktoś przyjść mi pomóc, może co? A nie, że ja ich będę brał na klatę.
Aby wygrać, musicie podwoić liczbę egzekucji.
Jak na treningu! Potrzebna obrona!
O! Nie, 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 to jest totalnie głupi pomysł. Okej. Super. No. Czekaj, gdzie? A no tak, no. A Jezu. A. O, aj. O, ale mnie wywalił. No ale skąd, ej? Tak się nie bawimy. Aj, aj, aj. A no tak, ten z góry strzela, no. Jaki ostatni saper. Czy nie, może nie saper, ale wiecie. Support. Czy czegoś tak.
Pozostaje nam jedynie zliczyć ciała pozostawione na polu bitwy przez hrabiego Dooku.
Boże, jaki bezsens, no. No ta, no. No patrzcie, ale no coś to jednak niby poszło, ale... Ech, i to nie jest tak dobrze, jakbym chciał. To jest po prostu bezsens. Boże, no niemożliwa jest ta gra, no. Jak ta gra jest totalnie niemożliwa, no.
Nieco to tak właśnie... Nie no, pozwólcie, że zakończymy dzisiejszy odcinek, no bo nie, no bo tak się nie da, no. No bo ja po prostu nie wytrzymuję psychicznie, no po prostu ja już nie daję rady, no. Więc zakończmy dzisiejszy odcinek. Ja już po prostu nie wytrzymuję, no i dlatego pozwólcie, że zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał i... No i cóż, no to... Nie no, może najwyżej. Nazwę odcinek, no to supremacji, no to... Jak to już nie pyknę, no to po prostu... No bo już po prostu, no nie wytrzymuję już, no po prostu. Ja już po prostu nie daję rady, no. No także, no to już widzimy się już niedługo. No i mam nadzieję, że cieszycie się już niedługo wakacje, no i tak dalej, no to... Mam nadzieję, że chociaż odpocznę, no to... No to no świetnie się bawię, jeszcze przed wakacjami już dobrze się bawię, no. No także, no to cóż, do usłyszenia, na razie, cześć, siema.